Cześć. Zobaczcie, jakie zaglonione, jakie czarne węże od filtra. Ten jeden, no jeszcze jakoś tam coś widać, a drugi praktycznie jest czarny, czy tam ciemno-zielony. I o czym to świadczy według mnie? Zobaczcie, jaki czarny. No po pierwsze świadczy o tym, że już dawno powinienem zrobić z tym porządek i to wyczyścić. Dobra, ale nie o to chodzi teraz. To są glony. Dlaczego te glony są akurat w wężach, a dlaczego nie ma ich na roślinach w akwarium, na tym korzeniu, na szybach, czy na tej bocznej szybie? Bo u mnie ten filtr stoi obok akwarium, nie stoi w szafce. No już tam nieważne dlaczego, może kiedyś tam wyjaśnimy to. Stoi obok. Akwarium stoi jakieś pół metra od okna. No może 60-70 cm, więcej nie. I te węże są po prostu naświetlane światłem słonecznym, no czy światłem dziennym, bo teraz zimą trudno mówić o świetle słonecznym, ale światłem, które pada z okna. I to światło pada przecież również na tą boczną szybę. A jednak na tej szybie glonów nie ma. Dodatkowo akwarium przecież jest oświetlane jeszcze listwami LEDowymi od góry. Te węże nie są oświetlane tymi listwami. Więc dlaczego tam są glony, <clears throat> a w akwarium nie? No według mnie świadczy to o tym, że zbiornik jest stabilny po prostu, że jest to akwarium dojrzałe, że te wszystkie procesy zachodzące w wodzie i walka o składniki odżywcze między glonami a roślinami wychodzi na korzyść roślin i glony zwyczajnie nie zdążą się rozwinąć, no bo rośliny wszystkie te składniki odżywcze zabiorą dla siebie. No ale dlaczego w takim razie, skoro to ta sama woda płynie, która jest w akwarium, płynie przez te węże do filtra i z powrotem, dlaczego w tych wężach te glony jednak się pojawiają, jednak mają odpowiednie środowisko, żeby się rozwinąć? No i tak naprawdę ja tam się nie znam jakoś specjalnie na akwarystyce, po prostu mam najprostsze z możliwych akwarium, ale tak się zastanawiam, jeżeli jesteście w stanie mi podpowiedzieć, dlaczego akurat tak się dzieje, bo na przykład spróbowałem kiedyś owinąć te węże folią aluminiową. Tak po prostu, żeby były cały czas w ciemnym, żeby światło z okna nie miało do nich dostępu. No i po miesiącu, bo mniej więcej raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca czyszczę te węże. No i tak po tym okresie odwinąłem tą folię aluminiową, no i węże były czyste. Nie było glonów, nie było światła, nie było glonów. Jak są odwinięte, jak są takie, no powiedzmy, naturalne, no to te glony są przy naprawdę nie jakiejś tam wielkiej ilości światła, bo okno jest od strony wschodniej i te węże są od wschodu oświetlane. No ale boczna szyba akwarium też jest od strony wschodniej, a jakoś tam glony się nie rozwijają. Na roślinie, która rośnie też przy tej przecież szybie, też się nie rozwijają. Więc dlaczego glony rozwijają się tak, nazwijmy to, dobrym tempie w tych wężach? Tak się zastanawiałem kiedyś nad tym, nie przeszkadza mi to w prowadzeniu akwarium, nie pomaga, nie przeszkadza, no obojętne, po prostu raz na miesiąc czy półtora czyszczę te węże i mam sprawę z głowy. Ale tak się zastanawiałem właśnie, dlaczego tak się dzieje, bo przecież woda, która przez nie płynie, to jest dokładnie ta sama woda, która jest w akwarium. Światła jest mniej, bo akwarium nie dość, że łapie światło przez tą boczną szybę, światło z okna, no to jeszcze jest doświetlane od góry dodatkowym światłem. A mimo to w akwarium glonów nie ma i nie mam żadnych problemów z glonami. A w tych wężach, tak jak widzicie. No nie wiem, dla mnie to jest taka ciekawostka. Być może rozwiązanie jest banalnie proste, tylko ja po prostu na to nie wpadłem, czy nie znam tego rozwiązania, więc chętnie poczytam w komentarzach, co tam na ten temat macie do powiedzenia, jak to wytłumaczycie, to zjawisko. No to by było tyle, jeśli chodzi o te glony i węże. Ale jest jeszcze jeden temat, bo skończył mi się pokarm i robiłem taką tą moją mieszankę, ponieważ ja mieszam, mówimy o płatkach, granulatach, tego typu rzeczach. Ponieważ ja mieszam no, różnego rodzaju pokarmy od różnych producentów, tak żeby był tak naprawdę wieloskładnikowy ten pokarm. No i żeby miały takie dość urozmaicone to jedzenie. I skończył mi się, więc musiałem trochę dorobić i przyszło mi do głowy, że nigdy nie wspomniałem o tym, że oprócz tego, że stosuję gotowe produkty, gotowe pokarmy, to można coś tam sobie jeszcze udoskonalić czy coś zmodyfikować. I na przykład u mnie modyfikacja polega na tym, że Ja dodaję niewielkie ilości kurkumy, a co drugi raz niewielkie ilości papryki słodkiej. Takiej zwykłej kurkumy czy papryki kupionej w sklepie zielarskim, czy nawet w każdym dowolnym sklepie na stoisku z przyprawami. Tylko trzeba zwrócić uwagę, żeby to faktycznie była kurkuma i papryka, a nie jakieś tam dodatki jeszcze do tego. No i tak naprawdę kiedyś w starych książkach akwarystycznych, starych, starych, <clears throat> już takich, no jeszcze starszych ode mnie pewnie, wyczytałem, że kurkuma i papryka bardzo dobrze wpływa na, po pierwsze, <clears throat> podniesienie odporności ryb. Po prostu zwiększa odporność na wszelkiego rodzaju choroby, infekcje i inne historie, ale, co ciekawe, pomaga też, ma dobry, bardzo korzystny wpływ na wybarwianie ryb. <clears throat> To bo wiadomo, jeżeli czekamy, chcemy uzyskać jakąś tam, nie wiem, linię kolorystyczną, albo czekamy po prostu, aż się ryba wybarwi, a wiadomo, że czasami to trwa dużo dłużej, niż byśmy chcieli. No, cierpliwość w akwarystyce to podstawa, ale mimo wszystko, skoro można ten proces <clears throat> przyspieszyć bez szkody, bez uszczerbku na zdrowiu ryb, no to dlaczego nie? Więc kurkuma wpływa, papryka trochę mniej, ale kurkuma wpływa bardzo korzystnie na wybarwianie ryb. Dodatkowo ma jeszcze taką fajną cechę, że jeżeli leczymy ryby, no to najczęściej, tak samo jak zresztą przy ludzkich lekarstwach, najczęściej lekarstwa no, nie są smaczne. Albo nawet można wręcz powiedzieć, że są niesmaczne. I kurkuma, jeżeli <clears throat> nasączymy, powiedzmy, no bo często można podawać lekarstwa, no pokarm nasączyć w lekarstwie. Jeżeli dodamy do tego kurkumę, to kurkuma ma takie właściwości, że może nie całkowicie, ale w znacznym stopniu zabija ten niedobry smak. Czyli po prostu no, oszukamy w jakimś tam stopniu rybę, która z oporem przyjmowałaby leki podane w ten sposób, czy to powiedzmy jakieś tam mrożonki nasączone w lekach, czy suchą karmę. No i niechętnie to jedzą ryby, bo to jest po prostu niesmaczne. A jeżeli dodamy kurkumę, czy jakby powiedzmy obtoczymy to w kurkumie, zrobimy panierkę z kurkumy, to ten zapach i smak kurkumy przesiąknie w to lekarstwo i Lekarstwo nie straci swoich właściwości, a dodatkowo ryba zje po prostu chętniej taki pokarm, który ma być jednocześnie lekiem. Także ciekawostki takie właśnie o tych dwóch produktach typu kurkuma i papryka słodka. A dodatkowo możemy sobie tym urozmaicić dietę, podać coś innego, coś dodatkowego, no, żeby nie było tak monotonnie, że tylko się opieramy na gotowych jakichś tam produktach. Nawet zmieszanych, różnych, no to są jednak gotowe i w końcu po jakimś czasie też staną się monotonne. A tutaj mamy pewnego rodzaju urozmaicenie, które korzystnie wpływa na ryby. Oczywiście nie wiem, jakby było, gdyby karmić ryby samą kurkumą czy samą papryką. Tego nie próbowałem, nie wiem. To jeżeli chcecie zrobić na własną odpowiedzialność, ale jako dodatek to się sprawdza. Nie ma żadnych skutków ubocznych, ryby chętnie to jedzą, więc chyba jest ok. Tylko pamiętajcie, że jeżeli ktoś by chciał jednak spróbować takiej diety, czy takiego dodatku do diety, no to musi to być papryka słodka. Nie dawajcie tej papryki chili czy papryki ostrej, bo tutaj może być różnie. Kurkuma ma bardzo łagodny smak i papryka słodka również ma bardzo łagodny smak, więc to tego tutaj trzeba pilnować. No to chyba tyle na dzisiaj mojego gadania. Dzięki, cześć.